Ach, Ojcze pełen litości, spojrzyj na owe dusze, co cierpią za swoje złości, wielkie znosząc katusze.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pokój z wami.
I z duchem Twoim.
Pragniemy dzisiaj złożyć Najświętszą Ofiarę za świętej pamięci księdza Gerarda, który tę ofiarę najświętszą składał przez 31 lat swojej posługi kapłańskiej. Chcemy dziękować Panu Bogu za dar jego życia, za łaskę powołania, za to wszystko, czym obdarzył Kościół, któremu służył, i tych wszystkich, których spotkał na swojej drodze. A także prosić Pana Boga, by darował mu wszelkie winy, które popełnił z ludzkiej słabości i przyjął go do grona świętych kapłanów. Przeprośmy Boga za wszystkie nasze grzechy i zaniedbania, byśmy z czystym sercem mogli uczestniczyć w tej najświętszej ofierze. Spowiadam się
Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem, zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję Zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Niech będą przepasane wasze biodra i zapalone pochodnie, a wy podobni do ludzi oczekujących swego Pana, kiedy z uczty weselnej będzie wracał, aby mu zaraz otworzyć, gdy nadejdzie i zakołacze.
Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających, gdy nadejdzie. Zaprawdę powiadam wam, przepaszy się i każe im zasiąść do stołu, a wchodząc będzie im usługiwał. Czy o drugiej, czy o trzeciej straży przyjdzie, szczęśliwi oni, gdy ich tak zastanie. A to rozumiejcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której godzinie złodziej ma przyjść, nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Wy też bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Oto słowo Pańskie.
Czcigodni kapłani, osoby życia konsekrowanego, droga rodzino zmarłego księdza Gerarda, umiłowani bracia i siostry. 3 listopada tego roku podczas mojej wizytacji kanonicznej w parafii pod wezwaniem Przemienienia Pańskiego w Dobromilu ksiądz Gerard pokazał mi kopertę z napisem Testament księdza Gerarda, na której w mojej obecności dopisał zdanie: Proszę pochować mnie na cmentarzu w Mościskach. Tę wolę potwierdziłem swoim podpisem. Wydawało się wówczas nam wszystkim, że spełnienie tej prośby to jakiś daleki czas i że atrament na kopercie zdąży wyblaknąć. Od tamtego wydarzenia upłynęło zaledwie 25 dni i oto przychodzi nam spełnić prośbę księdza Gerarda, co czynimy w duchu wdzięczności za jego życie, prosząc Boga, aby przyjął go do społeczności zbawionych. Przynagla nas do tego obietnica, którą Bóg przekazał mu w tej świątyni parafialnej w dniu Chrztu Świętego.
I z którą on żył i dla której spełnienia poświęcił całe swoje życie, zakończone w uroczystość Chrystusa, Króla Wszechświata, Króla ludzkiego losu, Króla naszego wczoraj, dzisiaj i jutro. Spoglądając na trumnę, uświadamiamy sobie, że dla zmarłego kapłana dopełnił się czas wczoraj i dzisiaj. Jego księga życia, która otwarła się 12 października 1950 roku, została zapisana do ostatniego wolnego miejsca i dzisiaj jest już zamknięta w czasie i stanowi historię 69 lat, z których od 5 czerwca 1988 roku to lata posługi kapłańskiej. Najpierw jako wikariusza w katedrze we Lwowie, następnie przez 26 lat jako proboszcza parafii i kustosza sanktuarium Matki Boskiej Rudeckiej w Rudkach i przez ostatnie 4 lata jako proboszcza w Dobromilu. W tym czasie pełnił również posługę dziekana samborskiego i ojca duchownego w dekanacie grudeckim, a w dowód wdzięczności za ofiarną posługę duszpasterską otrzymał godność kanonika gremialnego kapituły Bazyliki Metropolitalnej we Lwowie. Jako młody kapłan zaledwie rok po święceniach został proboszczem w Rudkach. Dobrze wiemy, że był to bardzo trudny obowiązek, gdyż trzeba było zaczynać od uprzątania kościoła, w którym po wojnie władze sowieckie urządziły magazyn, profanując tę świątynię wraz z grobową kryptą rodziny Fredrów. Trzeba było gromadzić rozproszoną wspólnotę parafialną i angażować nie tylko do życia religijnego, ale i do remontów. Trzeba było szukać funduszy i dobrodziejów, nawiązywać kontakty z dawnymi parafianami wysiedlonymi do Polski, szukając i u nich wsparcia. Młodemu, pełnemu energii kapłanowi udawało się zjednoczyć wokół siebie wielu ludzi dobrej woli i zaangażować ich w odbudowę kościoła. Za jego staraniem w grudniu 1995 roku powróciła do świątyni wierna kopia cudownego obrazu, który od wieków odbierał cześć i przy którym ludzie zyskiwali łaski i doświadczali wielu cudów.
Czasy jego posługi w Rudkach to również zorganizowanie uroczystości koronacyjnych, jakie miały miejsce 2 lipca 1996 roku oraz podniesienie świątyni do rangi sanktuarium w 2003 roku. To on pochylił się nad sprofanowanymi doczesnymi szczątkami rodziny Fredrów, wśród których znajdował się pisarz Aleksander Fredro, i zaangażował wiele polskich środowisk w uporządkowanie krypty i powtórny pochówek. Jemu również parafia w Rudkach zawdzięcza nową plebanię, którą możemy nazwać ostatnim darem przed przejściem na probostwo do Wrąbieja. Duszpasterska posługa księdza Gerarda wykraczała także poza Rudki. Niech mi będzie wolno tylko wspomnieć starania o budowę nowego kościoła w Łanowicach oraz budowę i remont kościołów w Susłowie i Bohorcach. Myślę, że nie byłoby tych wydarzeń, gdyby nie było wiary jego rodziców, którzy nie patrząc na prześladowania wiary, zaszczepili w swoich dzieciach wiarę i odpowiedzialność za wspólnotę Kościoła. To rodzeństwo, tak liczne, towarzyszyło jemu w jego posłudze kapłańskiej, a w sposób szczególny siostra Elżbieta. Nie byłoby powołania kapłańskiego, gdyby nie było heroicznej postawy kapłanów pracujących w Mościskach i gdyby nie było zaufania słowom Jezusa, który powiedział: proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. To właśnie tym słowom uwierzył młody Gerard Liryk, który wiele lat starał się o pozwolenie wstąpienia do seminarium duchowego w Rydze. Cierpliwie i wytrwale prosił, nie tracąc nadziei na spełnienie swego pragnienia bycia kapłanem. Jego wytrwałość została nagrodzona i pobłogosławiona przez Jezusa, Najwyższego Kapłana, któremu wiernie i ofiarnie służył przez 31 lat swej kapłańskiej posługi.
Umiłowani bracia i siostry, święty Paweł Apostoł w liście do Rzymian napisał: Czyż nie wiadomo wam, że my wszyscy, którzyśmy otrzymali chrzest zanurzający w Chrystusa Jezusa, zostaliśmy zanurzeni w Jego śmierć? Zatem przez chrzest zanurzający nas w śmierć zostaliśmy razem z Nim pogrzebani po to, abyśmy i my wkroczyli w nowe życie, jak Chrystus powstał z martwych dzięki chwale Ojca. W tych słowach odnajdujemy jutro księdza Gerarda, jakim jest wkroczenie w nowe życie. Bo jak słyszeliśmy w liturgii pogrzebowej i wierzymy, życie nasze zmienia się, ale się nie kończy. Takie przekonanie nosił w sobie nasz współbrat w kapłaństwie, czego dowód dał w swoim testamencie, gdy 12 października 2006 roku napisał: Raz jeszcze polecam się miłosierdziu Bożemu, modlitwom kapłanów i wiernych o duszę moją. Zwracam się z gorącą prośbą do wszystkich o darowanie mi uraz i krzywd, jeśli takie były. Jeśli ktoś przeze mnie został obrażony. Wszystkich przepraszam. Wszystkim wszystko wybaczam. Nic z tego nie pamiętam. Za wszystko gorąco od serca dziękuję. Ksiądz Gerard Liryk, pokorny sługa Chrystusa, Kościoła i ludu Bożego. Matko Miłosierdzia, Królowo Rudecka, przyczyń się za mną do Syna swego. Księże Gerardzie, dziękujemy za te słowa i nad Twoją trumną obiecujemy modlitwę. A jeśli w czymś zawiniliśmy, z wdzięcznością przyjmujemy Twoje przebaczenie. Powierzamy Twoje doczesne szczątki ziemi, na której się urodziłeś i wychowałeś, wierząc, że pośród swoich najbliższych doczekasz chwalebnego zmartwychwstania. Bo jak pisał święty Paweł Apostoł, otóż jeśli umarliśmy razem z Chrystusem, wierzymy, że z Nim również żyć będziemy, wiedząc, że Chrystus powstawszy z martwych już więcej nie umiera. Śmierć nad Nim nie ma już władzy.
O dobry Jezus, Naszych dusz kochanie, nam wszystkim okaż Twoje zmiłowanie. Niech Cię za życia chwali ostatecznie, a potem w niebie na wiek wieków wiecznie.
Gromadzimy się dzisiaj w tym naszym kościelnym, parafialnym kościele w 20. rocznicę śmierci księdza profesora Henryka Musinga, człowieka o wielkiej umysłowości, wielkiego serca. Gromadzimy się, ażeby odprowadzić bardzo skromnego i prostego pracownika na niwie pańskiej, księdza Gerarda Liryka, wiernego powołaniu swemu aż do śmierci. Ksiądz Gerard przyszedł na świat wtedy, kiedy już rok odsiadywał, w więzieniu znajdował się ksiądz Edward Saletnik. Ksiądz proboszcz Edward Skrobacz pozostał sam. Kiedy miał 8 lat, przeżywał ksiądz Gerard śmierć swojego proboszcza w 1958 roku. Ale widział też, mógł widzieć, jak wrócił z więzienia ksiądz Edward Saletnik i przeżywał jego pogrzeb w wieku 17 lat. Nie wiemy, kiedy zrodziło się to powołanie kaplańskie, ale wiadomo, że w bocznym ołtarzu przy Trójcy Przenajświętszej stała figura świętego Gerarda z zamkniętego klasztoru redemptorystów, a przy niej zawsze się modlił świętej pamięci ojciec Szczepan, ojciec Gerarda, wielodzietnej rodziny. To on właśnie nadał to imię swojemu synowi, przyszłemu kaplanowi, i to imię niejako nosiło jako spuściznę tego zamkniętego kościoła i tego wielkiego trudu tych wielu pokoleń kaplanów redemptorystów i tych kaplanów tutaj na ziemi. Kiedy zrodziło się chęć, kiedy zobaczył, że otworzyła się droga do kapłaństwa, kiedy przybył kapłan z Łotwy, ksiądz Kazimierz Mączyński, utorowała się nowa droga do Rygi. Pierwszym kaplanem, który wyświęcił się z tej parafii, jest obecny tu ksiądz prepozyt kanoników, ksiądz prałat Józef Ligowicz. Ale nie można było parami iść do seminarium, więc dlatego udał się do Lwowa na polecenie księdza Rafała Kiernickiego. Pracował w kartonażnej fabryce, czyniąc albumy w dzielnicy, gdzie mieszkaliśmy z bratem, często go widywaliśmy. I nigdy nie wiedziałem, że chce pozostać kaplanem. Dopiero wtedy, kiedy ja przyjechałem do Rygi, ażeby skrócić tę drogę, tam się zameldować, kiedy mnie przyjęto tam jako robotnika też w kotlowni palaczem, to wtedy zobaczyłem księdza Gerarda jako już kleryka pierwszego kursu. Dzisiaj przybyli pożegnać się z nim właśnie Kościół z Rygi, ksiądz Felix Sznewelis, kolega kursowy, i mój kolega kursowy, ksiądz Czesław Mikszto, kiedy to w 38. rocznicę swego życia ksiądz Gerard przyjął święcenia kaplańskie. Mając 38 lat, myśmy byli o wiele młodsi. I byliśmy razem święceni, diakonat, kaplaństwo, właśnie byliśmy świadkami, kiedy ksiądz kardynał Julian Wajwoc udzielił święceń kaplańskich kaplanowi z Ukrainy. Tak kaplanowi, który nie miał wielkich aspiracji, był pokorny, ale był też życiowo, można powiedzieć, zaradny, bo klerycy, którzy młodsi byli, dali mu taki w seminarium przydomek szlachetny. Takim szlachetnym został do końca. Wiedział, że kaplaństwo to też trzeba być szlachetnym i przedstawiać Chrystusa. I na pewno zaskoczył nas wszystkich, zaskoczyłeś nas wszystkich, księże Gerardzie, swoim odejściem. Ale uczyniłeś nam ten dzień prawdziwy skupienia. Przybyli tutaj, ażeby pożegnać szkoła, polska szkoła, a ty byłeś też wychowany w tej mowie pacierzek i przybyli tutaj też chować cię parafianie dawni, którzy powiedzieli przed kościołem, że to jest nasz ksiądz. Tak, to jest nasz ksiądz lwowski. To jest rok, w którym odszedł jeszcze jeden kaplan lwowski w styczniu, ksiądz Ludwik Kamielewski. Byłeś u jego boku, jesteś kolejnym odwolanym do wieczności. My, kaplani, jesteśmy wszyscy, do tego mamy się przygotowywać, bo jest łacińskie słowo sacerdotis sorts, terpentina sors, sacerdotis sors. Niespodziewana śmierć to los kaplana, przygotowanego kaplana. I ksiądz Gerard zostawił na przykład wierności swemu powołaniu kaplańskiemu. Dajemy Ci tę ostatnią przysługę, Przypadło nam w udziale spełnić ten testament, ażeby na tej ziemi Tobie to miejsce pochówku przyrządzić. Wypowiedzieliśmy nad Twoją trumną, księże, przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, to Tobie chwała, Trójco Przenajświętsza. I prosimy Cię, księże Gerardzie, przemów za nami słowo, ażebyśmy mogli także wyjść na spotkanie przychodzącego Pana.
Twoje ciało było świątynią Ducha Świętego. Niech Bóg przyjmie Cię do swojej chwały. Módlmy się. Miłosierny Ojcze i Boże wszelkiej pociechy, Ty nas ogarniasz wieczną miłością i ciemności śmierci przemieniasz w jutrzenkę życia. Wejrzyj na Twoich wiernych pogrążonych w żałobie. Twój Syn, a nasz Pan zwyciężał naszą śmierć i zmartwychwstając przywrócił nam życie. Prosimy Cię, daj nam tak dążyć do Niego, abyśmy po doczesnym życiu połączyli się kiedyś z naszymi braćmi, tam gdzie otrzesz wszelkie łzy z naszych oczu. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Idziemy, idziemy, można iść.
Czemu?
Prośmy Pana Boga, aby pobłogosławił grób naszego brata. Boże, Ty natchnąłeś sprawiedliwego Józefa z Arymatei, aby złożył ciało Zbawiciela w nowym grobie. Pokornie Cię prosimy, abyś w Twojej dobroci pobłogosławił grób, który przygotowaliśmy dla naszego zmarłego kapłana Gerarda. My składamy jego ciało w grobie. Ty przyjmij jego duszę do nieba przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Wypełniając chrześcijański obowiązek pogrzebania ciała ludzkiego, z wiarą błagajmy Boga, dla którego wszystko żyje, aby ciało księdza Gerarda wskrzesił w chwale i powołał go do społeczności świętych. Prośmy o to w cichej modlitwie. Nasz Pan Jezus Chrystus powiedział: Ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Ożywieni tą wiarą, módlmy się wspólnie do Zbawiciela za księdza kanonika Gerarda.
Jezu, Ty pozwoliłeś swojemu słudze składać eucharystyczną ofiarę. Spraw, aby Ciebie chwalił na wieki.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty widzisz, że cierpimy z powodu śmierci naszego brata. Daj nam pociechę płynącą z wiary i umocnij w nas nadzieję życia wiecznego.
Wysłuchaj nas, Panie.
Zjednoczeni z wszystkimi wiernymi, którzy nas poprzedzili do wiecznej Ojczyzny, módlmy się, jak nas nauczył nasz Zbawiciel. Ojcze
Nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen.
Niech Bóg da Tobie pić ze źródła wody życia. Prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale Pan cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyj w pokoju.
Chwała bądź Bogu w Trójcy Jedynemu, Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu, Temu, który jest w osobach trojaki, w bóstwie jednaki, i Matce Syna, bez zmazy poczętej, Panience Świętej, a ci, którzy już dni swoje skończyli i tak straszliwie termin odprawili, niech mają pokój, pokój pożądany, Jezu kochany. Niech mają pokój, pokój pożądany, Jezu kochany. A nam, gdy przyjdzie ostatnia godzina.